Chcesz żyć w demokracji? Patrz na ręce władzy.
W najnowszym numerze Gazety Polskiej Codziennie piszemy między innymi o miażdżącym dla rządu Donalda Tuska raporcie Najwyższej Izby Kontroli. Kontrolerzy N I K zbadali przeloty V I P-ów. Wynika z nich między innymi, że samolot, który rozbił się pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku, w ogóle nie miał prawa wystartować z Warszawy. Raport N I K potwierdza też wiele naszych wcześniejszych informacji wskazujących na odpowiedzialność urzędników Kancelarii Premiera, M S Z, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, a także niedoskonałości w zabezpieczeniu wizyty, za które odpowiada B O R. O tym wszystkim pisaliśmy wcześniej, jutro piszemy szerzej. Piszemy również o polskim wecie do unijnych planów zmniejszenia emisji dwutlenku węgla do atmosfery. Pakiet klimatyczno-energetyczny jest wielkim błędem Donalda Tuska i sprowadzi do Polski wielką biedę. Ucierpią na nim nie tylko przedsiębiorstwa, ale również zwykli obywatele, którzy będą narażeni na znaczne podwyżki cen energii elektrycznej. Dowiemy się również z jutrzejszych artykułów o tym, dlaczego drożeją jajka i czy na święta wielkanocne, czyli za miesiąc, będziemy kupować je po złotówce za sztukę. Natomiast w sporcie nowe koszykarskie objawienie. Mariusz Ponitka ma szansę zagrać w lidze N B A, tak samo ma dobrze jak Marcin Gortat. O tym wszystkim w najnowszym wydaniu Gazety Polskiej Codziennie. Zapraszam do lektury.
Chcesz żyć w demokracji? Patrz na ręce władzy.